Cześć, ekipo agentów nieruchomości. Dziś porozmawiamy o tym, co robić po prezentacji nieruchomości, żeby utrzymać relacje z klientem i zwiększyć szanse na sukces. Bo prezentacja to dopiero początek. Najważniejsze działania zaczynają się tuż po niej. Zacznijmy od pierwszego kroku. Zawsze podziękuj klientowi za poświęcony czas. Możesz wysłać krótkiego es em esa albo maila, w którym podkreślisz, że jesteś do dyspozycji, jeśli pojawią się dodatkowe pytania. Kolejny krok: podtrzymanie kontaktu. Jeśli klient milczy po prezentacji, nie zniechęcaj się. Po kilku dniach odezwij się ponownie, zapytaj, czy potrzebuje dodatkowych informacji albo chciałby zobaczyć inne nieruchomości. Trzeci element to budowanie relacji. Nawet jeśli klient nie jest teraz gotowy na zakup, nie urywaj kontaktu. Od czasu do czasu możesz przesłać mu ciekawą ofertę albo krótką aktualizację z rynku. Dzięki temu będziesz w jego świadomości, kiedy decyzja o zakupie dojrzeje. Pamiętaj też o personalizacji. Każdy klient jest inny. Zwracaj uwagę na jego potrzeby i preferencje. Pokaż, że naprawdę się nim interesujesz. I na koniec długoterminowe relacje. Nie zapominaj o klientach, którzy już kupili nieruchomość. Zapytaj, jak im się mieszka i czy wszystko jest w porządku. Taki gest sprawia, że chętnie Cię polecą i wrócą przy kolejnej transakcji. A teraz pytanie do Was. Jakie są Wasze sprawdzone sposoby na utrzymanie relacji po prezentacji? Może razem odkryjemy coś nowego. Do zobaczenia w świecie relacji.